Dziennikarze nie działają w swoim interesie, ale działają w interesie polityków, którym tak bardzo kibicują. Jest pismo, które ma ECS.
Dziękuję bardzo. Dziękuję panu za rozmowę.
Ale nie trzeba mieć prawa jazdy, żeby móc zajmować się bezpieczeństwem ruchu drogowego.
Prawa jazdy nie. Żeby się na tym znać, tak? Nie, oczywiście. My, Lewica, też jesteśmy patriotami. Jesteście patriotami? To dlaczego teraz stajecie po stronie zdrajców, a nie bohaterów?
Obecnie nie ma już zbyt wielu dziennikarzy, którzy kierują się logicznym myśleniem i zdrowym rozsądkiem zamiast interesami partii, na której usługach aktualnie się znajdują. Myśląc o dziennikarzach, przychodzą nam do głowy postacie takie jak Gozdyra, Dobrosz Oracz i inne tuzy propagandowe, których zadaniem jest promowanie swoich mocodawców. Ale są też wyjątki, jednym z nich jest Robert Mazurek, który w przeciwieństwie do swoich kolegów po fachu nie dał się kupić i nadal mówi, co myśli i jak jest. Dzisiaj wuja ma dla was kilka jego najlepszych momentów, w których zaorał swoich rozmówców. Oglądasz Kto Wygrał? Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i suba. Bez przedłużania lecimy z tematem. Żyjemy w czasach, kiedy TVP w likwidacji namiętnie promuje swoją narrację, próbując wmówić nam wszystkim, jak wspaniale żyje się w Polsce. Właściwie dzisiaj niezależne media są już w odwrocie i ze świecą można szukać dziennikarzy, którzy nie są przesiąknięci narracją żadnej partii. Mazurek nie boi się mówić o patologiach naszej polityki i nie gryzie się przy tym w język. W taki sposób skomentował spoty wyborcze uśmiechniętej koalicji.
No co tu gadać? Prymitywne, hejterskie, prostackie, pełne takich tanich chwytów spoty, w których głosiciele idei prawicowych, konserwatywnych przedstawieni są jako promoskiewscy złodzieje. Ludzie, którzy nienawidzą demokracji, patrzą tylko, żeby się nachapać, nakraść. No banda niedomytych wsiurów, których naprawdę się wstydzimy. Chodzi oczywiście o wywołanie takiego skojarzenia, takiej sklejki. Prawica równa się sługa Putina, złodziej, tępak, prymityw.
Dobry Polak to ja. Konserwatyzm mam we krwi. Wiem, że kobiety i dzieci trzeba trzymać krótko, a przyjaciół szukać na wschodzie. Nam Słowianom znacznie bliżej do Rosjan niż do tych zakichanych Germanów czy niewydarzonych Francuzów. A że Rosjanie nie lubią wolności? Ja też nie lubię. Lubię za to, gdy jest sprawiedliwie i prawie. Ale po naszemu. Nasze prawo i dla nas sprawiedliwość. Przecież nie dla uśmiechniętych.
To doskonale obrazuje, na jakim poziomie jest dyskusja polityczna w Polsce. Koalicja rządząca tak często powtarzała, że należy zakończyć wojnę polsko-polską, a potem produkują tego typu treści. Szkoda, że ich obietnice i zapewnienia zawsze kończą się w taki sposób.
Ale to nie koniec absurdów, które serwuje nam partia rządząca. Dziennikarze TVP jawnie namawiają do cenzury konkurencyjnych stacji i social mediów, bo ludzie mają czelność się z nimi nie zgadzać.
To jest całkiem poważne pytanie. Dlaczego dziennikarz wzywa do cenzury? Jak dziennikarz może walczyć o ograniczenie wolności słowa? Przecież to jest całkowite sprzeniewierzenie się naszej misji. Jak to w ogóle jest możliwe? Otóż przychodzą mi do głowy jakieś trzy wytłumaczenia. Po pierwsze takie, że dziennikarze nie działają w swoim interesie, ale działają w interesie polityków, którym tak bardzo kibicują. Po drugie, takie, że czują się lepsi, czują się stworzeni do pouczania innych. I po trzecie wreszcie, uznają, że media nie są od opisywania świata takim, jaki on jest, tylko od kształtowania go. I to naprawdę, naprawdę jest bardzo niebezpieczna sytuacja.
To właśnie jest ten nowy standard w mediach, który przed wyborami obiecywała uśmiechnięta koalicja. Jeszcze kilka lat ich rządów i nasze media będą przypominały te z czasów PRL. Najwidoczniej na tym polega ten nowy standard i zrównanie się z europejskimi standardami. Mimo że dużo osób próbuje zarzucić Mazurkowi, że jest prawicowym agentem opłacanym przez Kaczyńskiego, by ten atakował uśmiechniętą koalicję, to realnie on po prostu punktuje niedorzecznie wypowiedzi z każdej strony ze sceny politycznej. Większość lewicowców nie potrafi zrozumieć, że to oni najczęściej są komentowani tylko i wyłącznie z powodu ich głupich poglądów. Mazurek nie miał problemu z atakowaniem PiSu, nawet kiedy to jeszcze oni rządzili.
W czerwcu mijającego ubiegłego roku obiecał pan Europejskiemu Centrum Solidarności w Gdańsku dotację w wysokości 7 milionów. W październiku się pan rozmyślił i stwierdził, że da tylko 4 miliony. Czy powodem jest polityczne, jak mówicie, zaangażowanie ECS-u?
Powodem jest to, że pan miał zadać pytanie o budżet kultury, bo to jest bardzo interesujące pytanie.
Sekunda. Czy najpierw mogę...
Budżet kultury został zwiększony o ponad 1% już w pierwszym roku.
Ja zadaję pytanie, a pan premier odpowiada na pytanie, które sam sobie zadaje.
Od pierwszym roku, nie, ale pan wie, dlaczego nie odpowiadam na to pytanie, nie odpowiem na to pytanie.
Dlaczego?
Mówiłem panu także przed rozmową tutaj, która się zaczęła.
Nie, o ECS-ie pan mi nie mówił.
Nie będę mówił o sprawach Gdańska w związku ze śmiercią prezydenta Adamowicza.
Ale nie. Ale ja nie rozmawiam o Pawle Adamowiczu. A ja nie pytam o Pawła Adamowicza.
Nie rozmawiajmy. Jeszcze 2 tygodnie nie minęły od tych dramatycznych wydarzeń. Nie będziemy rozmawiać na ten temat.
Nie. Panie premierze, o bardzo pana przepraszam. Nie rozmawiamy ani o śmierci, ani o tym, co tam się działo. Nie rozmawiam o słowach tych moim zdaniem obłąkanych ludzi, którzy oskarżają pana o całe zło tego świata. Ja pana pytam o prostą decyzję budżetową. Obiecaliście 7 milionów, daliście 4.
Nie będę się do tego ustosunkował, to nie są, nie.
To są publiczne pieniądze, na Boga, panie premierze. Powinien pan jednak, mam wrażenie, odpowiedzieć na to pytanie.
To, co pan mówi, te informacje są nierzetelne i nie będziemy o tym rozmawiali. Dziękuję bardzo.
Nierzetelne jest pismo, które ma ECS.
Dziękuję panu za rozmowę.
Reakcja Glińskiego jest najlepszym dowodem na to, na jakim poziomie jest obecnie dziennikarstwo. Nie ma moich pytań, to ja spierdalam. Politycy już tak bardzo się przyzwyczaili do wywiadów robionych pod nich, że kiedy pada nieustalone wcześniej pytanie, to nagle obrażają się jak małe dziewczynki. Ta sytuacja miała miejsce kilka lat temu, a teraz jest jeszcze gorzej. Obecnie telewizja państwowa już nawet nie udaje, że jest niezależna, a w dodatku próbuje cenzurować konkurencję. W ostatnim czasie było głośno o tym, że uśmiechnięta koalicja uznała, że spróbuje nie przedłużyć koncesji telewizji Republika. Ci, co odważniejsi, przebąkiwali również, że można by zacząć cenzurować X. A takie myśli mieli Biejat i Hołownia. Ale to są politycy, w ich interesie było, żeby ludzie mieli dostęp tylko do ich wizji świata i ich propagandy, ale nie tylko politycy wpadają na takie pomysły.
Posłuchajcie sami.
Powinniśmy poważnie pomyśleć o tym, że powinien być być może X też w Polsce na przykład na czas kampanii wyborczej zamknięty, czy to jest ponad nasze możliwości?
To samo mówi też znana dziennikarka Polsatu Agnieszka Gozdyra, ale chyba najdalej poszedł Witold Jurasz z Onetu. Dlatego byłego dyplomaty, a teraz publicysty Onetu, mówię cały czas o Witoldzie Juraszu, ten cały X, dawny Twitter, to siedlisko hołoty.
Nawet dziennikarze zaczęli już uważać, że powinniśmy cenzurować internet. Nie zdziwi was pewnie fakt, że uważają tak tylko ci dziennikarze, na których opinię każdy ma wyjebane. I tuzy propagandowe. Ciężko się z Mazurkiem nie zgodzić. Nie ma nic lepszego niż Mazurek orający lewaków. Znacie Żukowską? Trudno nie znać. Prawdziwa klasyka nowoczesnej lewicy.
Pani mówi, że aborcja to sprawa kobiet, a jednocześnie mówi pani, cytuję, zdarzają się sytuacje, że biologiczny mężczyzna rodzi dziecko. Pani w tym studiu mówi, że mężczyźni, pani w tym studiu mówi, że mężczyźni rodzą dzieci, a jednocześnie mówi, że aborcja dotyczy tylko kobiet.
No przecież nie cyborg.
Halo, w końcu skoro mogę urodzić dziecko, to posługując się pani logiką, powinienem też decydować o aborcji.
Jeżeli mogą, jeżeli mają macicę. Jeżeli mówimy o osobach, które są w trakcie na przykład korekty płci. Ale rozumiem, że nie chcemy wchodzić w takie zdarzenia, które się zdarzają zupełnie wyjątkowo, ale się...
Nie, pani mówi, że mężczyźni rodzą dzieci. Pani mówi, że aborcja wyłącznie sprawą kobiet.
Dobrze, ale chcemy rozmawiać o tym, czy chcemy... No, Jest sprawą tych osób, które są w ciąży i które mogą w ciążę zajść i które w związku z tym mogą ją usunąć. Jeżeli będą miały taką decyzję, to powinny mieć wybór.
To dlaczego się pani w tej sprawie wypowiada? Bo pani jednocześnie sama deklaruje, że jest po menopauzie i pani nie może zajść w ciążę.
Dlatego się wypowiadam, że każda kobieta, która ma córkę, ma rodzinę, jest to w obszarze jej zainteresowań i jest to jej doświadczenie.
Każda kobieta, która ma córkę, a ja mam akurat dwie córki, powinienem się wypowiadać dwa razy częściej niż pani.
Dobrze, ale ja byłam w ciąży i miałam rozważania takie w pewnym momencie, dlatego że pojawiło się podejrzenie, że jest bardzo poważne uszkodzenie płodu.
To były rozważania historyczne.
Na szczęście ono się później w późniejszych badaniach nie potwierdziło.
Nie rozumiem tej logiki, bo pani, niech się pani nie gniewa. Pani na gruncie wyznaczonym nawet przez siebie przegrywa walkę z logiką no widowiskowo.
Wiedzieliście, że panowie też mogą zajść w ciążę? Zaraz, czyli dobrze rozumiem, że facet z macicą ma więcej praw niż zwykły klasyczny facet? Ojciec ma nie mieć prawa głosu, jeśli chodzi o jego własne potomstwo? Żyjemy w smutnym świecie. Lewica chce, by ktoś mógł samemu podejmować decyzje o losach człowieka, zanim ten w ogóle zamelduje się na ziemi. To jest ta obiecana równość? Facet nie może mieć wpływu na los swojej latorośli, chyba że ma macicę. Opinia ta jest jeszcze bardziej powalona, jeśli uświadomimy sobie, że już teraz ojciec ma problem, by zostały mu przyznane prawa rodzicielskie, nawet jeśli matka ewidentnie nie potrafi albo nie jest zainteresowana wychowaniem potomka, żeby nie było, że coś sobie wymyślam. Sądy przyznały władzę rodzicielską matkom w 57% wszystkich przypadków. Przypadki, kiedy sąd przyznał władzę rodzicielską ojcom, stanowią tylko 4%, a lewica chce przyznać jeszcze większą władzę matkom. Szkoda, że ta cała równość wygląda właśnie tak. Zostając w temacie, Mazurek miał okazję usłyszeć inną głupotę tego typu. A wyglądało to tak.
Do 18 roku życia nie można kupić Red Bulla.
Mhm.
Ale teraz będzie można po 15 roku życia kupić sobie tabletkę dzień po.
A jaki to jest związek jedno z drugim?
Tak sobie pytam, zastanawiam się, będziemy żyli w kraju, w którym środki antykoncepcyjne, jak to się mówi, antykoncepcji awaryjnej,
Ale ja bym sugerował, panie redaktorze, żebyśmy my jako mężczyźni nie wchodzili w te sprawy.
będzie można po 15, będzie można po każdy będzie, chcę panu powiedzieć, a skąd pan wie, jak ja się dziś, no nie, ale sekundkę.
Dajmy prawo kobietom i naszym dziewczynom podejmować w tych sprawach decyzje. No.
Każdy może kupić sobie tabletkę wczesno antykoncepcyjną, tę antykoncepcję awaryjnej bez względu na płeć.
Znaczy ja nie będę kupował oczywiście, no ale no to tak.
To jest pańska sprawa, pański wybór.
Tak.
Chodzi mi tylko o to, że...
No ale czy to nie jest wybór kobiety, czy kupi, czy nie kupi?
Sekundkę. Możemy tak uznać, ale to znaczy, że to dlaczego w takim razie niepełnoletnim dajemy prawo do kupowania tabletek antykoncepcji awaryjnej, a nie pozwalamy im kupić Red Bulla?
A prawa człowieka?
A Red Bull nie jest prawem człowieka?
Bo no a
Dorównanie Żukowskiej nie jest proste, ale jak widać, niektórzy się starają. Wiadomo, że można kupić lek, który ma wiele skutków ubocznych, ale energetyka już nie. A nawet więcej, cofnijmy się trochę w czasie. Jeszcze nie tak dawno zakazali sprzedawać drożdżówek i coli w sklepikach szkolnych, ale tabletka dzień po jest już okej. Pomińmy fakt, że mężczyźni znów nie mają nic do gadania. Przecież to jakby ktoś bez prawa jazdy uznał, że jest świetną osobą do decydowania, jak ma wyglądać prawo drogowe. A nie, poczekaj chwilę.
Za to chce pani obniżyć prędkość dopuszczalną samochodów w mieście. 30 km na godzinę. Mówi pani tak, przy 30 km na godzinę przeżywalność wypadków to aż 80%, a przy 50, tak jak jest teraz, to 50%. To ja mam taką propozycję. Nie 30, tylko 9 km na godzinę.
Ale to nie musimy tego sprowadzać do absurdu.
9 Nie, to pani sprowadza. A kiedy zrobi pani prawo jazdy, pani poseł?
Jak powstanie WORD w Kutnie.
Niech się pani nie gniewa, ale tak, prawo jazdy nie...
Ale nie trzeba mieć prawa jazdy, żeby móc zajmować się bezpieczeństwem ruchu drogowego.
Żeby się na tym znać, tak? Nie, oczywiście. W życiu nie prowadziłam samochodu, ale wiem lepiej, jaka powinna być dopuszczalna prędkość.
Są piesi, są piesi.
Czyli możesz wypowiadać się o prawach drogowych, nawet jeśli nigdy nie siedziałeś za kierownicą samochodu. Ale jeśli nie masz macicy, to nie wypowiadaj się w temacie aborcji. Logiczne. W dodatku dla nich problemem nie jest brak miejsc parkingowych. Nie chcą też poprawić komunikacji miejskiej, by ta stała się dobrą alternatywą dla tych, którzy nie mają wyjścia i po prostu muszą dojeżdżać do pracy samochodem. Czy to ograniczenie ma rozwiązać jakikolwiek problem? Czy realnie chodzi tylko o trzepanie kasy z mandatów? Wiadomo, trzeba skądś wziąć pieniądze na te wszystkie programy socjalne i na utrzymanie potencjalnych gości ze wschodu. Jak to możliwe, że oni gadają takie rzeczy, a mimo to wciąż są w Sejmie i nadal mają wpływ na to, jak ma wyglądać nasze życie? Przecież te filmy mają już kilka lat, a ich poglądy wciąż się nie zmieniły i nadal podtrzymują to, co wtedy powiedzieli. Dla niektórych wyborców nie ma chyba już granicy głupoty. Gdyby teraz Biejat zaczęła opowiadać, że słońce jest niebieskie, a niebo czerwone, to niektórzy by jej uwierzyli i nawet nie wpadliby na to, żeby spojrzeć w górę i samemu zweryfikować to, co ona mówi. Daleko idące porównanie? No nie do końca. Jakiś czas temu Biejat określała żołnierzy wyklętych, jakby byli oni równi UPA albo innym skrajnym organizacjom, a na dodatek chciałaby, by wypłacono odszkodowania ludziom, którzy twierdzą, że zostali skrzywdzeni przez ich działalność. Wtedy media jakoś specjalnie się tym nie przejmowały. I tak właściwie to tylko Mazurek miał na tyle odwagi, by się do tego odnieść.
Polska powinna wypłacić odszkodowania ofiarom krwawych represji z lat 40. i 50. Nie, nie ofiarom stalinowskich oprawców i mordów, tylko ofiarom żołnierzy wyklętych. Tak przynajmniej uważa kandydatka Lewicy na prezydenta Magdalena Biejat.
Trzeba mieć niezwykły tupet, by mówić takie słowa w kraju, w którym stalinowscy oprawcy, mordercy, prokuratorzy i sędziowie dożywają swych lat, ciesząc się z sutych emerytur. My, lewica, też jesteśmy patriotami. Jesteście patriotami? To dlaczego teraz stajecie po stronie zdrajców, a nie bohaterów? Mówicie, że polska lewica, jak i światowa lewica zawsze staje w obronie słabych. W obronie słabych? W obronie słabych? Stajecie teraz nie po stronie ofiar, ale po stronie katów. Nie po stronie bitych, ale po stronie bijących. Jesteście reprezentantami ubeków i zomowców, którzy tłukli ludzi z zimną krwią. I nie spotkało ich niestety w wolnej Polsce za to żadne rozliczenie, nie spotkała ich kara, ale nagrody, liczne nagrody. Chcecie mieć twarz Adama Humera? Chcecie mieć twarz Luny Brystygierowej. Ludzi, kiedy mówili o manikir, to mieli na myśli wyrywanie paznokci.
Co sądzisz o Mazurku? Daj znać w komentarzu. Pamiętaj, żeby zostawić lajka i obczaj inne moje filmy, ale radzę się z tym śpieszyć, bo bardzo możliwe, że uśmiechnięci niedługo je usuną. Wuja już się z wami żegna. Do następnego. Siema!